Cześć, witajcie na kanale Świat Kostek. W dzisiejszym filmie nauczę Was układać kostkę 2x2 metodą Ortega. Jest to dobra metoda zarówno dla początkujących, jak i dla zaawansowanych, ponieważ algorytmów będzie tu naprawdę niewiele, a jeżeli dobrze opanujecie tą metodę, to będziecie mogli układać kostkę 2x2 nawet w 5 sekund średnio. Dlatego już teraz zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji tego kanału i możemy przejść do poradnika. W tej metodzie będą tylko 3 etapy. Na początek ułożymy sobie pierwszą warstwę, nie zwracając uwagi na boczne elementy, czyli ważne, żeby była tylko jedna ścianka. Następnie jednym z 7 algorytmów, odpowiednio do sytuacji, ułożymy sobie górną ściankę. Na koniec będzie 5 sytuacji, gdy jednym algorytmem ułożymy kostkę do końca. A więc kostki w dłoń i zaczynamy. Na początek musimy po prostu ułożyć jedną ściankę. Na razie, na czas poradnika, wszyscy zróbmy to na białej, ale z czasem, gdy opanujecie już kostkę, będziecie mogli zaczynać od dowolnego koloru, tak by było po prostu szybciej. Układamy dowolnymi sposobami jedną ściankę, nie zwracając uwagi tutaj na te boczne elementy. Jeżeli od razu będzie to wyglądało tak, no to spoko, nie niszczcie tego. Ale tutaj najważniejsza jest szybkość i starajcie się jakkolwiek po prostu te elementy wsadzić tak, żeby była ścianka biała. Jeżeli macie z tym problem, no to zróbmy to tutaj wspólnie. Ten będzie mój pierwszy biały. Dokładam drugi, już mam dwa. Mogę sobie obrócić, znaleźć jeszcze trzeci. I teraz jak chcę wsadzić ten tutaj, to w ten sposób tego nie zrobię, bo wychodzi mi inny. Więc tutaj przychodzi nam z pomocą prosty algorytm z podstawowej metody do trójki. Ten narożnik jest nad swoim docelowym miejscem i robimy tutaj ruch R, U, R', U'. No i narożnik wejdzie na swoje miejsce, nawet jeżeli byłby inaczej obrócony. Trzeba po prostu wykonać ten algorytm kilka razy. Mam nadzieję, że sobie z tym poradziliście. Teraz przechodzimy do kluczowej części tej metody, czyli do algorytmów. 7 sytuacji. Pierwsza jest taka, gdy narożniki dwa tutaj patrzą naprzeciwko w dwie różne strony, a tutaj dwa obok siebie patrzą w lewo. Chwytamy kostkę białym do dołu i wykonujemy ten algorytm. I żółta warstwa u góry nam się ułożyła. Teraz pokażę Wam kolejne sytuacje. Sytuacja, gdy dwa patrzą na nas, a dwa do tyłu. Możecie tu też używać innych algorytmów, jeżeli znacie akurat jakieś z OLL-a, z trójki. Taka sytuacja, jeden patrzy do góry i trzy patrzą w każdy w inną stronę.
I druga sytuacja bardzo podobna, jeden narożnik patrzy do góry, trzy pozostałe każdy w inną stronę, ale te sytuacje jednak się różnią i nie można ich pomylić. Sytuacja, gdy mamy taki bloczek z lewej, bloczek patrzy do góry. Jest to chyba najprostsza sytuacja. F i teraz algorytm na prawą rękę i F'. Taka sytuacja, dwa po przekątnej patrzą do góry, jeden na nas, jeden na prawo. Bloczek u góry, jeden patrzy na nas, drugi do tyłu. Więc to były wszystkie sytuacje na ułożenie żółtej warstwy, czyli przeciwnej do tej pierwszej. A teraz pora ułożyć pozostałe elementy na swoje miejsca. Po pierwsze, dwie sytuacje, gdy ta cała dolna część kostki jest już ułożona. Nie musiała być, ale jeżeli już jest, to najpierw dwie te sytuacje. Na początek, gdy musimy zamienić miejscami dwa elementy, ten i ten, no bo widzicie, reszta kostki jest już dobrze. W tym wypadku możecie użyć zwykłego algorytmu J-perm albo T-perm. Teraz sytuacja, gdy cały dół kostki jest dobrze ułożony, ale musimy zamienić dwa elementy po ukosie, dwa narożniki. Jest to algorytm Y z PLL-a. Warto jeszcze dodać, że gdy zdarzy się sytuacja, gdy po ułożeniu tej drugiej warstwy, czyli tutaj żółtej, okaże się, że górna warstwa jest cała ułożona, a na dolnej wystarczy zamienić dwa elementy. W tej sytuacji po prostu chwytamy kostkę do góry nogami, no i tutaj już normalnie sytuacja Y-perm bądź T-perm, zależy co tam Wam wypadło. Są też inne sytuacje, gdy musimy zamienić dużo elementów miejscami. Przede wszystkim sytuacja, gdy na dole dwa idą na skos, czyli ten musi iść w to miejsce, a ten musi iść w to miejsce. I u góry to samo. Ten idzie tu, a ten idzie tu. Żeby Wam to dobrze pokazać, jeżeli to dobrze ustawię, o, tak to wygląda. Algorytm jest bardzo prosty.
Warto tutaj właśnie, warto poruszać ruchy U, bo to nie wygląda tak samo jak to, a to jest ta sama sytuacja. Kolejna sytuacja to gdy cała tutaj część kostki jest dobrze zrobiona, ale te dwa elementy muszą się zamienić i te dwa. Więc algorytm wygląda tak. I ostatnia sytuacja to gdy górne elementy dwa są obok siebie dobrze, te dwa muszą się zamienić, a na dole musimy zamienić elementy na ukos. Więc chwytamy kostkę w ten sposób, żeby dwa, które obok siebie są dobrze, były u góry z tyłu i wykonujemy algorytm. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że poradnik Wam się spodobał. Zostawcie jakiś pozytywny komentarz, sprawdźcie inne moje poradniki i do następnego odcinka. Cześć!